I zobaczmy, drogie lwy, co dla Was w miesiącu czerwcu. Dzisiaj karty tasowane wiatrem. E, trochę tak, ja tak zawsze mam, że raczej nie przykładam wagi do tego, co jest takim, e, takim standardem czytań, jak już może zauważyliście. A więc dzisiaj znowu innowacyjnie, dzisiaj plenerowo. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zerknijmy. Czytanie może mniej takie ustrukturyzowane, może bardziej takie spontaniczne. Gdzieś taką miałam potrzebę, żeby takie czytanie zrobić. Jeżeli oczywiście pogoda pozwoli i Wam się spodoba również ta formuła, to być może na czas wakacji, no tak to będzie teraz wyglądało. Zobaczmy, drogie lwy, jaka energia Wam się szykuje w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A więc jaki ten czerwiec będzie dla lwów? Czerwiec dla lwa. Czytajcie wszystkie znaki, bierzcie pod uwagę to, co się dzieje, co słyszycie, co, co teraz Was otacza w tym filmiku, bo ja też e, zmieniałam, słuchajcie, na, nagle deszcz spadł dla innego znaku zodiaku, musiałam się przenieść, e, gdzieś było słońce, potem deszcz, różne takie atmosferyczne także smaczki. A więc y, nie traktujcie czytania tak sensu stricte tylko od, do, od deski do deski, ale patrzcie na to, co się dzieje, co, co Was gdzieś w tym filmiku również urzeka lub ujmuje, albo co Was gdzieś tutaj właśnie przyciąga, co przykuwa Waszą uwagę. A więc zobaczmy. Czerwiec dla lwa. Czerwiec dla lwa. Jaki czerwiec będzie dla lwów? Lew. Czerwiec dla lwów. Jakie lwy będą w czerwcu? A więc co może Was charakteryzować? Zobaczmy. Co może stanowić dla Was wyzwanie, drogie lwy? Jakie wyzwanie w czerwcu dla lwów? I jaka rada? Ogólny trend, kierunek dla Was to e, królowa ognia, a więc królowa buław. Królowa buław, a więc no, być może dla niektórych jest to jakaś osoba w Waszym życiu, która się może chcieć tutaj pojawiać albo która dominować może w, w tym miesiącu Waszą uwagę. A więc ktoś, kto może gdzieś powraca z Waszej przyszłości, a może ktoś, kto, kogo znacie, kto gdzieś no, jest taką postacią bardzo istotną, dynamiczną, pewną siebie. Może to też być Wasza pewność siebie, a więc ten miesiąc może także chcieć ujawniać właśnie ten potencjał wasz, albo kierować Was w tę stronę, abyście tym potencjałem się wykazywali, charakteryzowali, albo korzystali z niego, no bo jest to również przecież, jakby nie patrzeć, energia ognia, która charakteryzuje wasz żywioł. A więc taka do, dobra, fajna, mocna energia postępu, chęci pójścia do przodu, chęcia bronienia swojej pozycji, chęci również gdzieś takiego także wyzwolenia w sobie, czy siebie, <laughs> czy w sobie właśnie pewnych pierwiastków. Miesiąc dla Was, drogie lwy, pokazuje się jako czwórka kielichów. A więc y, miesiąc może być takim, słuchajcie, no gdzieś takim e, hmm, czy nudnym miesiącem? E, może tak, może ten miesiąc nie będzie Was za mocno porywał. E, może gdzieś tutaj e, będzie trochę mało satysfakcjonujący w pewnych kwestiach. E, może nie będzie dostarczał Wam za dużo atrakcji. E, Stąd być może ta królowa buław tutaj gdzieś w tle, abyście to Wy w sobie znaleźli właśnie taką potrzebę, aby się nie nudzić, aby gdzieś pobudzać pewne energie. No bo być może miesiąc nie będzie za bardzo y, przyspieszał pewnych kwestii. Może nie będzie także Was za mocno fascynował lub zaskakiwał tym, co takie spektakularne, bo możecie tutaj, no właśnie, czuć pewne takie hmm, no, wibracje niekoniecznie cofające, czy wycofujące, czy hamujące, ale takie, no właśnie, trochę ambiwalentne, tak mogę powiedzieć. A więc bez szału, bez szału może być ten miesiąc dla niektórych. A jeżeli chodzi o pewne energie, które mogą dominować, no to możecie czuć no taki właśnie gdzieś niedosyt. Albo taką energię poprzez ten niedosyt, a więc poprzez brak tego, co was, co was syci, to może was uwsteczniać, to może was gdzieś tutaj hamować, jakby siłą rzeczy możecie po prostu nie czuć tego pędu i to was no, nie będzie kręcić. A więc taki miesiąc trochę gdzieś tutaj dla was się pokazuje w tej energii takiej nudy. Wy sami pokazujecie się z kolei w energii rycerza, rycerza buław. A więc rycerz buław, no energia parcia do przodu, królowa buław, a więc gdzieś tutaj może będziecie dążyć do tego, co jest romansowo miłosne, albo w ogóle co jest taką nutą przebojową, więc was będzie pchać, was będzie gnać, będziecie czuli taką potrzebę, żeby coś przyspieszać, żeby coś rozwijać, żeby nadawać czemuś także pewne kierunki. Niekoniecznie stałe, niekoniecznie takie, które muszą wytrwać, niekoniecznie takie, które muszą już o czymś świadczyć na samym początku, chociaż zryw może być całkiem niezły. Natomiast ogólnie może Wam towarzyszyć tutaj energia pośpiechu, energia pod, podwyższonych wibracji, podwyższonych emocji, tego wszystkiego, co Was napędza, co Was rozkręca, co gna Was gdzieś przed siebie. A więc możecie być trochę niecierpliwi, trochę przygodowi, trochę gdzieś chętnie, żeby swoją odwagą no, albo zaskakiwać, albo wprawiać w ruch pewne właśnie kwestie. Uważajcie na tą dynamikę, uważajcie na tą niecierpliwość, bo tak jak mówię, miesiąc może być trochę taki, no, gdzieś mało mało Was satysfakcjonujący i przez to możecie mieć taką potrzebę, żeby szukać tych rozrywek. No i tutaj może trzeba uważać na to, czy, czy, czy jesteście Wy w stanie wytrwać w tym, czego się podejmujecie, albo czy inne osoby, czy też okoliczności wokół Was także no, będą szły ramię w ramię z tą Waszą energią, aby gdzieś tutaj nie doszło do pewnych może pomyłek, omyłek albo jakichś takich, no właśnie sytuacji, które później w efekcie nie będą dawały tej sytości. A więc na to tutaj może zwróćcie uwagę, aby za mocno się nie rozpędzać, aby też nie przeceniać swoich możliwości albo nie przeceniać możliwości tego miesiąca, aby gdzieś może z pewnymi kwestiami bardziej wyhamować. Nie mówię w kierunku Was samych, bo być może w Was będą pewne klarowne kwestie, ale może w stosunku do tych, którzy źle mogą odczytać Wasze chociażby intencje. Tak powiem. To, co jest wyzwaniem waszym w tym miesiącu, no właśnie, dziesiątka, buła, dziesiątka buław. A więc taka energia, słuchajcie, przeciążenia, tego, tego poczucia takiego jakiegoś ciężaru. A więc zbyt dużo być może na siebie będziecie chcieli wziąć, albo zbyt dużo będzie wam y, przekazane w tym miesiącu. E, czy też za duża odpowiedzialność może na was ciążyć e, względem właśnie jakiejś sytuacji. E, To, co powiedziałam przed chwilą, jeszcze nie patrząc w tę kartę. Dlatego tutaj uważajcie na przesyt, uważajcie na, na to, co jest na wyrost, na to, co jest energią taką niewspółmierną do oczekiwań, czy nie, niewspółmierną do możliwości tych, tego, co jest następstwem. A więc bierzcie pomału na siebie pewne obowiązki, starajcie się miarkować to, co jest Wam powierzone, albo to, czego się podejmujecie, żeby gdzieś tutaj no, tą odpowiedzialność umieć podzielić, czy też umieć podzielić kwestie obowiązków, aby się nie przeciążyć, aby, aby no, gdzieś tutaj później nie zablokować samego siebie, aby mieć możliwość również sprostania temu, czego się podejmiecie, mówiąc najprościej. A więc róbcie krok za krokiem, nie działajcie na hura, postarajcie się to wszystko miarkować. Postarajcie się tutaj nie przedobrzyć. A więc ta dziesiątka, tak jak mówię, może, może tutaj sygnalizować ilość obowiązków, odpowiedzialność, e, poczucie także tej odpowiedzialności w sobie. E, czy się ją czuje, czy się ją ma. Tak wobec Was, jak i wobec innych, e, bo być może tutaj ta dziesiątka tak nie do końca musi oznaczać Waszą odpowiedzialność za coś, ale w ogóle e, odpowiedzialność tych sytuacji. Natomiast biorąc pod uwagę miesiąc, no miesiąc może być trochę taki gdzieś rozczarowujący w efekcie, dlatego na to, na co się rzucacie, postarajcie się trzy razy na to spojrzeć, I może nie działać zbyt pośpiesznie. Rada. No dokładnie właśnie. Rada jest dla Was w postaci giermka mieczy, a więc odważnie i wytrwale, jak najbardziej, bez oglądania się za siebie, konsekwentnie i bez wodzenia za nos. To jest Wasza pierwsza rada. Druga rada jest taka, żeby też być może pewnym rzeczom się trochę bardziej przyjrzeć, żeby spojrzeć na coś bardziej dojrzale, żeby nie poczynić kroków pochopnych. A więc tutaj ostrożność, mam wrażenie, jest Wam proponowana. Czy ta słowna, czy ta koncepcyjna, dążąca, czy też kierująca Was już w stronę zamiarów. A więc brak być może pewnej pochopności. Rada jest dla Was taka, aby nie działać zbyt pośpiesznie, aby miarkować swoje kroki, aby także je dostosowywać do, do powagi sytuacji. Ja to tak odbieram. A więc być może tutaj w tym czytaniu ogólnym są dla Was i kwestie miłosne, i kwestie zawodowe, może się to miesza, może są dla jednych bardziej klarowne, dla innych bardziej mgliste. Natomiast ogólnie przekaz jest taki, aby się nie szarpać z czymś, co nie jest dla Was, aby nie rzucać się na coś, co być może będzie od Was wymagało podwójnej Waszej energii albo no, będzie Was później ciągnęło w konsekwencji do jakiejś odpowiedzialności, a, a Wam się wydaje, że ta sytuacja jest błaha. A więc tutaj uwaga na błahe sytuacje, które nie do końca takie muszą być, aby się nie rozczarować albo nie rozczarować innych, albo nie zawracać komuś głowy, jeżeli nie jest to Waszym interesem. Tak powiem wprost. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej! Witam Was w drugiej części e, miłosnej i pracowej. W tym miesiącu tak, e, słuchajcie, trochę nietypowo, bo e, energetyczne karty Wam wyciągnę po jednej na każdy aspekt. Dodatkowo karty anielskie e, z przesłaniem na ten miesiąc i hasła anielskie, które no, może mają być dla Was znakiem, czy też sygnałem tego, co w tym miesiącu być może będzie dosyć istotne. Inna sceneria, inny temat, ale wszystko w jednym filmie, żebyście nie szukali i nie błądzili. Mam nadzieję, że Wam się podoba w tym miesiącu ta, ta wycieczka. Trochę gdzieś wychodzimy z domu, wszystko się też otwiera, a więc i ja też chciałam Wam zaproponować trochę tej sielsko-anielskości przy okazji czytań, abyście dali się porwać, abyście poczuli trochę właśnie tej natury, która, jak wiecie, jest energetyzująca, która jest ładująca i właśnie najważniejsza, żeby albo znaleźć pewne odprężenie, albo żeby znaleźć niekiedy pewne odpowiedzi na nurtujące nas pytania. A więc pamiętajcie, żeby szukać wszystkiego, czego potrzebujecie w tym, co jest i autentyczne, i naturalne. Tymczasem, nie zwlekając, zobaczmy, co w miesiącu czerwcu może Wam się wydać istotne, albo co karty chcą pokazać, co może być istotne dla Was właśnie w miesiącu czerwcu pod kątem miłosnym. Dla lwów, co na miłość w czerwcu?
Co w miłości w czerwcu może być ważne dla lwów? I co w pracy dla lwów może być ważne? W pracy. W miłości pokazała Wam się karta wewnętrzne piękno, a więc otwieram moje oczy, oczy mojego serca oczywiście, i kieruję wzrok na światło wewnątrz każdej istoty. Osobowość i fizyczność to obraz człowieka. Piękno to wewnętrzne i dobro to obraz boski. A więc tutaj w miłości, no, jakieś wyższe wartości Wam się pokazują. Um, dla każdego, pamiętajcie, coś innego. Jest to czytanie ogólne, a więc jedni poszukują miłości, patrzą na coś, co jest może właśnie tym zewnętrznym tylko i wyłącznie obrazem, a tu karta chce Wam zwrócić uwagę na to, co gdzieś takie ponad zmysłami, ponadwymiarowe, aby o tym nie zapominać. Gdzieś być może w czerwcu ma to jakieś dla Was znaczenie. A dla tych, którzy są być może w związkach, coś gdzieś też powinno być może zostać bardziej dostrzeżone, zauważone, albo, no właśnie, albo gdzieś uszlachetniacie to, co takim jest akcentem boskim, kosmicznym, energetycznym właśnie. A więc pamiętajcie, wewnętrzne piękno, może praca nad nim w tym miesiącu będzie dla kogoś istotna, znacząca, albo będzie się ujawniać, będzie się przed Wami pokazywać, będzie się Wam manifestować. Co w pracy, drogie lwy? A w pracy pokazało Wam się bycie wiernym sobie, czy też bycie prawdziwym. Karta mówi, zdejmuję maskę i przestaję tworzyć iluzję. Ufam, kim jestem i odsłaniam we mnie dobro. Nie muszę niczego ukrywać ani udowadniać. Zastępuję wstyd mocą miłości i prawdy. Może są wśród Was osoby, które coś udają albo, albo robią coś na siłę, albo robią coś, no, pod czyjeś chociażby, może nie tyle dyktando, co ku zaspokojeniu czyichś ambicji, niekoniecznie swoich. Karta tutaj wskazuje, pamiętajcie, nie do wszystkich i nie do każdego, ale gdzieś jakaś prawda w tej pracy może będzie tutaj znacząca dla niektórych. Może to, czy działacie właśnie w zgodzie ze sobą, czy działacie w zgodzie ze swoimi wartościami etycznymi, na przykład tam, gdzie jesteście i to, co robicie. Czy są wokół was jakieś maski? A czy wy te maski stosujecie wobec siebie, czy wobec innych? Czy inni stosują je wobec was? A więc gdzieś tutaj taki akcent prawdy, autentyczności, bycia prawdziwym, bycia być może również zaangażowanym prawdziwie w to, co się robi. Tak jak powiedziałam, względy w tym miesiącu wszelkie mogą chcieć wam pokazywać właśnie to, co prawdziwe, to, co w was takie mm, namacalne, takie idące z Was z wewnątrz. Czy robicie coś pod presją przymusu, czy finansowego, czy takiego, który no właśnie jest, tak jak powiedziałam, spełnianiem czyichś, e, czyichś potrzeb, czyichś aspiracji. Czy jest Wami, czy to, co robicie, jest Wami. Czy tam, gdzie jesteście, czujecie się dobrze, czy to miejsce również jest z Wami spójne, gdzie przebywacie lub dokąd właśnie pędzicie. Takie mogą się tutaj dla Was pokazywać, e, pytania, odpowiedzi. E, gdzieś również czakra trzeciego oka i czakra korony mi się tutaj pokazuje, a więc bądźcie w tym miesiącu wyczuleni na to, co jest intuicyjne, na to, co również ta intuicja Wam podpowiada, e, abyście czytali te znaki, abyście się tego nie bali, czy też nie wzbraniali przed tym. Komunikacja również, e, tutaj akurat w związkach Wam się pokazał kolor, e, czakry gardła, a więc być może właśnie to wewnętrzne piękno lub to, co jest potrzebą, e, zauważenia, e, no właśnie tej prawdziwości, e, gdzieś w tym miesiącu może na poziomie tych dwóch, e, aspektów będzie Wam, e, dawało jakieś sygnały, znaki. Zwróćcie na to uwagę. Jaka jeszcze wiadomość od duchów opiekuńczych dla lwów? Ostatnia mi się mówi coś do mnie, że ostatnią mam wybrać. Inspiracja, a więc, y, nowy pomysł może komuś przychodzi do głowy, a jeżeli nie, to może właśnie powinniście, e, gdzieś coś zrobić wokół siebie, pobudzić się jakimiś, e, akcentami innowacyjnymi po to, żeby się zainspirować. Bo tu karta zwraca uwagę na delikatny szept w waszym sercu, abyście słuchali i podejmowali działanie. Bo to jest taka inspiracja boska, to jest to, co płynie gdzieś z góry. A więc tutaj może właśnie, no, gdzieś autentyczność, brak masek, y, lub też maski, które zauważycie, e, wewnętrzne piękno, e, to wszystko może gdzieś będzie Was prowadziło do nowych przemyśleń, stąd ten akcent: zainspiruj się, stwórz coś nowego, odważ się, albo sięgaj, patrz, rozglądaj się, aby swoje życie ulepszać, aby je modernizować, aby je wciąż na nowo, y, tworzyć, aby nie stać w miejscu. I jakie jeszcze hasła dla Was? Trzy hasła anielskie dla lwów na miesiąc czerwiec. Jasność widzenia dla lwów. Czułość. I co dla lwów jeszcze? Może ktoś chce Wam powiedzieć coś właśnie tymi poprzez te hasła. I akceptacja.
A więc jasność widzenia, czułość i akceptacja. Takie dla Was hasła. Każdy z Was niech sobie to dostosuje do własnych potrzeb. Może to płynie od kogoś, może to płynie od sił wyższych, a być może jest to znak, sygnał właśnie na ten miesiąc dla Was, aby coś rozjaśnić, aby no, coś zobaczyć, coś dostrzec bardziej z tą czułością, z tym, co takie jest ponadwymiarowe. Najważniejsze być może, aby i w słowach, i w gestach, w postawie, zwłaszcza w stosunku do samego siebie, nie być zbyt srogim i zbyt surowym. I akceptować, akceptować po to, żeby czuć właśnie wewnętrzne piękno, po to, żeby również być spójnym, autentycznym, prawdziwym, być po prostu sobą. Inspirujcie się, działajcie i życzę Wam bardzo pozytywnej, fajnej energii na ten miesiąc. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!